Cześć, jestem Icka, w dzisiejszym shorcie chciałam wam powiedzieć, że teraz nie na sto subskrypcji nagram, jak mój piesek podaje łapkę, tylko teraz nagram to na siedemdziesiąt subskrypcji, no bo stwierdziłam, że sto subskrypcji, no, no fajnie by było, gdybyście dobili, ale no siedemdziesiąt subskrypcji jak dobijecie, no to po prostu zajęłoby to krócej, więc jeżeli jeszcze nie macie suba, to, to dawajcie suba, no. No i dzięki temu szybciej dobijemy te siedemdziesiąt subskrypcji. No a, no a y, jak mój piesek nie będzie chciał podać łapki, to nagram trzy, taki cztero, trzy minutowy filmik z moim pieskiem, jak pokazuję, jak tam fajnie sobie za piłką lata, ym, no i jak sobie coś tam fajnego robi, no więc jak się czymś bawi, y, no. Y, więc dobijajcie suby, no. I tak jak mówię, a jeżeli mój piesek będzie chciał i podać łapkę, yy, podać łapkę, no to nagram, jak podaję łapkę i jeszcze do tego nagram filmik ten trzyminutowy, więc papa. No i jeszcze przypominam, że jak nie macie suba, no to dajcie papa.